czternastego stycznia GUS podaje ostateczne dane dotyczące inflacji za miesiąc grudzień. siódmego mieliśmy wstępne, czternastego mamy ostateczne. Jednak te wstępne okazały się prawdziwe i inflacja za grudzień wyniosła osiem i sześć dziesiątych procent. Przy czym należy rozróżnić dwie inflacje towarów i usług. I o ile towary zdrożały o dziewięć procent, o tyle usługi już o siedem i sześć dziesiątych procent. Jeżeli chodzi o inflację miesiąc do miesiąca, to ta wyniosła dziewięć dziesiątych procent i towary wzrosły co najmniej o jeden procent, natomiast usługi o zero przecinek siedem procent. W ostatecznych danych GUS potrafi nam zaprezentować, co ile wzdrożało ze względu na kategorie. I jak widzimy, nasza inflacja wynosi osiem i sześć dziesiątych procent, a jej odzwierciedleniem jest wzrost cen żywności i napojów bezalkoholowych, która również wynosi rok do roku o osiem i sześć dziesiątych procent. Podobnie mają się sytuacje z restauracjami i hotelami. Tutaj wzrost jest podobny o osiem i cztery dziesiąte procent. Znacznie niżej niż inflacja rośnie cena napojów alkoholowych i wyrobów tytoniowych dwa i pół procenta, przy czym niestety teraz od początku roku mamy wzrost akcyzy, więc to troszeczkę pójdzie do góry i również nie tak dużo, poniżej trzech procent drożeje odzież i obuwie. Gorzej niż aktualna inflacja wygląda sytuacja z użytkowaniem mieszkania lub domu i nośnikami energii. Tutaj inflacja wynosi jedenaście i dwie dziesiąte procent oraz transport, gdzie inflacja wynosi dwadzieścia dwa i siedem dziesiątych procent. Należy zwrócić uwagę na wykres numer trzy, czyli zmianę cen towarów i usług w stosunku do miesiąca poprzedzającego. Teraz za grudzień mamy dziewięć dziesiątych. W grudniu za pa-, listopad mieliśmy to jeden procent i w listopadzie za październik jeden i jedna dziesiąta procenta. Czyli przyrost naszej inflacji ciągle jest, jednak przyrost już hamuje. Na wykresie numer cztery mamy jeszcze zaprezentowane informacje o tym, jaki jest cel inflacyjny. Jak widzimy, cel inflacyjny jest na poziomie dwa i pół procent plus minus jeden procent. No niestety znacząco poza nim jesteśmy. Zwracając uwagę na cel inflacyjny, należy sobie szczerze powiedzieć, że my już znacznie wychodzimy poza ten cel od dłuższego czasu. Już od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku regularnie przekraczamy nasz cel inflacyjny. Więc zatem należy powiedzieć, że bardzo duże znaczenie mają jednak czynniki wewnętrzne, krajowe dotyczące inflacji. Tutaj należy rozdzielić informację, kto jest winny tej inflacji, czy Unia Europejska, czy Rosja, czy nasze wewnętrzne czynniki krajowe. Prawda jest taka, że winni są wszyscy, a najgorzej na tym wychodzi oczywiście obywatel. Jak widzimy w tej tabeli, od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku przekraczamy cel inflacyjny. Nawet przekraczaliśmy jego odchylenie już od stycznia dwa tysiące dwudziestego do marca. Z powrotem do celu inflacyjnego z odchyleniem wróciliśmy w kwietniu dwa tysiące dwudziestego, ale tylko z tego powodu, że wtedy cała gospodarka światowa zaciągnęła hamulec ręczny. Po roku wracamy dalej do sytuacji, kiedy przekraczamy cel inflacyjny i ten jeden dodatkowy procent. W zaprezentowanej tabeli mamy inflację w wybranych krajach. Jest to głównie kraje grupy G dwadzieścia i kilka innych istotnych gospodarek.
Na żółtym tle kraje, które jeszcze nie podały inflacji za grudzień, na takim zielonkawym z czerwonymi napisami są to kraje, które inflację za grudzień już podały. Jeżeli byśmy mieli usytuowić tutaj Polskę z osiem i sześć dziesiątych, no to zdecydowanie bylibyśmy ku końcowi tej tabeli. W większości krajów inflacja wzrasta, jednak powoli widać takie wyhamowywanie tego przyrostu. Mówi się na dziś dzień, że bardzo możliwe, że dwie największe gospodarki światowe, czyli Chiny i Stany Zjednoczone i jedna z największych światowych i największa europejska Niemcy, mogą być teraz na granicy szczytu inflacyjnego, co by było dosyć dobrą informacją, ponieważ oznaczałoby to w dłuższej perspektywie już za niedługo powolutkie spadki. Jeżeli chodzi zaś o Polskę, nasz szczyt inflacyjny przewidywany był na koniec grudnia, potem na styczeń, potem na pierwszy kwartał, teraz przewidujemy ten szczyt na czerwiec, co oczywiście również się może nam bardzo nie sprawdzić, ponieważ mamy wdrażane kolejne tarcze antyinflacyjne, więc ten szczyt może być przesunięty, co nie zmienia faktu, że my jako gospodarka odrobinę mniejsza od tych czołowych będziemy skutki odczuwać zawsze z pewnym opóźnieniem. Jeżeli zauważymy, że inflacja spada w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Chinach, to po pewnym czasie zacznie spadać i u nas. To fakt, że w Stanach Zjednoczonych inflacja jest najwyższa od czterdziestu lat, natomiast w Polsce inflacja najwyższa jest od dwudziestu. Niemniej jednak w Stanach Zjednoczonych, mimo że jest to najwyższa od czterdziestu lat, i tak jest niższa o jeden i sześć dziesiątych niż w Polsce.